Płyta kuchenna BEKO H I L L siedemdziesiąt pięć dwieście trzydzieści pięć S zadba o jakość smaku w Twoim domu. Nowoczesny, minimalistyczny design płyty pozwala na doskonałe dopasowanie jej do każdej kuchni. Szerokość siedemdziesiąt pięć centymetrów i montaż w otworze sześćdziesiąt centymetrów to optymalne rozmiary, które zapewnią Ci komfort użytkowania. Zaoszczędź go aż do siedemnastu procent jego zużycia i skróć czas gotowania. Wszystko to dzięki wydajnym palnikom gazowym, które posiadają specjalną konstrukcję pozwalającą na maksymalną efektywność. Stabilne i bardzo wytrzymałe żeliwne ruszty sprawią, że Twoje garnki będą dobrze na nich osadzone. Zapobiegasz w ten sposób przypadkowym przechyleniom się naczyń i rozlaniu ich zawartości. Zadbaj o bezpieczeństwo swoje i bliskich. Nie musisz mieć przy sobie specjalnej zapalniczki czy zapałek, by włączyć płytę. Ten model posiada specjalną zapalarkę w pokrętle, która za każdym razem uruchomi Twoje palniki do pracy. Zachwyci Cię palnik WOK z dodatkową nakładką. Palnik zapewni Ci szybsze ogrzewanie naczynia dzięki swej dużej mocy. Wyjeżdżasz na wakacje? Odetnij jednym przyciskiem dopływ gazu dzięki głównemu wyłącznikowi. Możesz być pewien, że nic nie wydarzy się podczas Twojej nieobecności. Bezpieczeństwo to podstawa. Płyta kuchenna BEKO H I L L siedemdziesiąt pięć dwieście trzydzieści pięć S. Domowe pyszności w najlepszym stylu dla Ciebie i rodziny.